Cześć wszystkim. E, mamy drugi dzień. E, eksplorujemy południowe wybrzeże Lomboku. No i tutaj taka ciekawostka. W dziewiętnastym wieku pan o nazwisku Wallace stwierdził, że pomiędzy Bali a Lombokiem przechodzi teraz tak zwana <laughs> linia od jego nazwiska, linia Wallace'a, która oddziela klimaty e, taki azjatycki od bardziej australijskiego. A zrobił to, porównując mm, faunę i florę na Bali, która jest bardziej ponoć azjatycka i egzotyczna, i na Lomboku, który już ma klimat bardziej australijski. No i im dłużej tu jesteśmy, tym bardziej e, się z nim zgadzamy, no bo tutaj klimat naprawdę jest taki bardziej, bardziej suchy, bardziej pustynny. E, Jest roślinność oczywiście, ale nie jest to bujna zieleń, jak dopiero co kilka dni temu na Bali.